P K P Polskie Linie Kolejowe to zarządca infrastruktury kolejowej. Przede wszystkim zajmuje się bezpieczeństwem w prowadzeniu ruchu kolejowego oraz zarządza peronami tak ważnymi dla pasażerów, którzy korzystają z tej kolei. Z naszych rozwiązań skorzystają osoby niepełnosprawne, osoby o ograniczonej możliwości poruszania się, osoby niedowidzące, ale również matki z dziećmi, które muszą skorzystać chociażby z wind, żeby dostać się na perony. Generalnie nasza infrastruktura kolejowa w ramach prowadzonych inwestycji służy do ograniczenia barier celem wykorzystania jej przez wszystkich pasażerów. Innowacyjność P K P Polskich Linii Kolejowych to także kompleksowe rozwiązania, czyli budowa tak zwanych centrów komunikacyjnych umożliwiających podróżnym o ograniczonej możliwości poruszania korzystania zarówno z kolei, jak i innych środków transportu, jak linia metra, czy linie autobusowe, czy linie tramwajowe. W ramach budowy przystanku Warszawa-Młynów wybudowaliśmy cztery windy, które umożliwiają osobom o ograniczonej możliwości poruszania, jak również rodzinom z dziećmi, wózkami do łatwego dostępu bezpośrednio na perony z ciągów komunikacyjnych przy dwóch stronach ulicy. Na poręczach zostało wykonane oznaczenia w alfabecie Braille'a, jak również na schodach oznakowanie dla osób niedowidzących. Na peronach mamy dostosowaną małą architekturę również do możliwości skorzystania przez osoby niepełnosprawne, tak jak w tym wypadku przez osoby na wózkach, w tym również oznakowanie dla osób niedowidzących. W mniejszych miejscowościach, takich jak Dąbrowa Górnicza, również stosujemy rozwiązania poprawiające dostępność dla osób ograniczonej możliwości poruszania, takie jak nowoczesne windy, nowoczesne nagłośnienie, ścieżki prowadzące czy oznakowanie dla osób niedowidzących. Korzyści z wprowadzenia innowacyjności to przede wszystkim umożliwienie wszystkim możliwości korzystania kolei, również osobom niepełnosprawnym oraz osobom ograniczonej możliwości poruszania. To oczywiście również zwiększenie bezpieczeństwa tych osób podczas korzystania z kolei oraz komfortu podróżowania.